E, E, Eluwina, E, E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna, E, E, Eluwina dla ojca, matki, córki, syna, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E, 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 Eluwina, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E. E, E, Eluwina, koszulki nie znajdziesz na moim ciele, chyba że zimno lub jestem w kościele, żadnej nie noszę, choć mam ich tak wiele, spytasz mnie czemu, w sumie sam nie wiem, spodnie założę. Buty ubiorę, a jak pójdę na fame, to fajnie będzie, nie stanę w miejscu, rozwijam karierę, a tak się przywitam, jak spotkam hoster, E, E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna, E, E, Eluwina dla ojca, matki, córki, syna, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E, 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 Eluwina, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E, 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 Eluwina, jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z Eluwiną, bo witam się tak z rodziną, witasz się tak z dziewczyną, ty tylko szama i wino, a ja tak jak Al Pacino, ze mną to życie jak kino, chcesz zostać moja jedyną, E, E, Eluwina. Tak każdy dzień się mój zaczyna, E, E, Eluwina dla ojca, matki, córki, syna, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E, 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 Eluwina, E, E, Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, E, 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 Eluwina, E, E, Eluwina. Tak każdy dzień się mój zaczyna, E, E, Eluwina dla ojca, matki, córki, syna, E, E, Eluwina.